Cześć, ja jestem Kuba, dzisiaj pokażę wam karty Polaków w FIFA kiedyś i dzisiaj. Przypominam wam oczywiście o wyzwaniu siedemdziesiąt łapek w górę w ciągu godziny od dodania tego filmu, równa się z kolejnym odcinkiem już jutro, a za sto łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy trzydzieści łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Tutaj macie pokazane wszystkie osoby, które chciałem, żebym je w tym odcinku pozdrowił oraz ostatnich pięciu subskrybentów, więc jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba oraz napisz w komentarzu pozdrawiam i pojawisz się w kolejnym odcinku, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Łukasz Fabiański i jego pierwsza karta z FIFA dziesięć oraz karta z FIFA dwadzieścia jeden. Jak widzicie, karta się jakoś mocno nie zmieniła, bo wiemy, że tutaj był początek kariery Fabiańskiego, a to już jest ta końcówka. Jedno nie zmieniło się cały czas, że piłkarz ten jest świetnym bramkarzem, który gra na dosyć wysokim poziomie jak na bramkarzy w Premier League. I co, i według mnie no Fabiański jest jednym z najlepszych bramkarzy polskich od ostatnich kilkunastu lat. Wiemy, że on i Szczęsny na ten moment to są bramkarze, których ciężko szczerze mówiąc powiedzieć, który z nich jest lepszy. I co, i tak prezentowała się pierwsza karta Fabiańskiego. No według mnie, jak to powiedziałem, w FIFA dziesięć wygląda ona ciekawie, teraz też wygląda bardzo dobrze. Wiemy, że pod FIFA nigdy to jakaś grywalna karta nie była. No ale wiemy, że przez te, no nie patrząc jedenaście lat i myślę, że dla wielu z was jest to bardzo dobry bramkarz i dla mnie oczywiście też. I czas teraz na następnego bramkarza w tym odcinku, a jest to przeze mnie wcześniej wspomniany Wojtek Szczęsny. I tak, on pierwszą swoją kartę dostał w FIFA jedenaście, tak samo jak Fabiański grał wtedy w Arsenalu, miał on troszkę gorszą kartę niż Fabiański wtedy, no ale sami zobaczcie, jak ta karta się rozwinęła, gdyż piłkarz ten dostał aż plus osiemnaście overalla. No co, trzeba przyznać, że na pewno ten wzrost overalla jest dla Wojtka na pewno zasłużony, gdyż wiemy, że jego forma naprawdę poleciała do góry, jest to teraz jeden z najlepszych bramkarzy na świecie, cały czas pokazuje, nie patrząc, bardzo wysoką formę. I czy to właśnie w Arsenalu, czy teraz w Juventusie, czy wcześniej nawet w, z tego co pamiętam, chyba w A S Romie grał on bardzo dobrze. I co, no i według mnie taki upgrade na przeciągu tych dziesięciu lat dla tego piłkarza jest jak najbardziej zasłużony i według mnie teraz karta Szczęsnego wygląda naprawdę o wiele lepiej. I czas teraz na Milika, który swoją pierwszą kartę dostał w FIFA czternaście, wtedy właśnie Milik grał jeszcze w Ajaxie Amsterdam. No i tutaj też trzeba zobaczyć, że ta karta się bardzo rozwinęła. No tutaj miał sześćdziesiąt osiem overalla i nieświecącą srebrną kartę. Teraz mam oczywiście świecącą złotą i co teraz piłkarz ten gra oczywiście w Marsylii. I jedno trzeba przyznać, ten piłkarz się na pewno bardzo rozwinął, chociaż wiemy, że czasami miał gorsze momenty, no ale jednak jak sama karta to pokazuje, że zaliczył naprawdę ogromnego upgrade'a. No widzimy tutaj najbardziej się zmieniły strzały tego zawodnika, także zmniejszył się pace, dribbling się także zwiększył oraz wszystkie inne statystyki, no jest to inny piłkarz. Wtedy był to jeszcze młody zawodnik, który tak naprawdę przebijał się dopiero do poważniejszej piłki nożnej i widzimy, wyszło mu to naprawdę na dobre. W Napoli ostatnio nie grał przez połowę sezonu, ale swój klub oczywiście zmienił i teraz naprawdę już wszedł na ten wyższy poziom. No i co? No i naprawdę karta Milika bardzo, i to powiem jeszcze raz, bardzo się rozwinęła. I czas na następnego Polaka w tym odcinku, a jest to Łukasz Piszczek, którego karta pierwsza, a obecna w FIFA bardzo się zmieniła.
Piszczek w FIFA dziesięć grał jeszcze w Hercie Berlin i jego karta była na prawej pomocy i wyglądała ona, szczerze mówiąc, no dosyć słabo, no ale wiemy, że później piłkarz tę swoją pozycję zmienił na prawego obrońcę, grał w Borussii Dortmund, której gra do dzisiaj i tam najbardziej ten piłkarz rozwinął swoją karierę. No i wszyscy na pewno go kojarzymy, jak nie z reprezentacji, to właśnie z Borussii Dortmund, kiedy grał on tam wraz z Błaszczykowskim oraz Lewandowskim. No cóż, no karta się na pewno bardzo zmieniła, między innymi teraz jest on środkowym obrońcą FIFA, a wcześniej był to prawy pomocnik. Bardzo statystyki defensywne u tego zawodnika się zwiększyły, pace nie patrząc wygląda cały czas tak samo. No strzały oraz podania teraz też są o dziwo wyższe niż wtedy, kiedy był on właśnie prawym pomocnikiem, no ale widzimy, że jest to także karta, która ma dziewięć overalla więcej. No i wiemy, że Piszczek wtedy jeszcze był bardzo młodym zawodnikiem, teraz wiemy, że już powoli kończą swoją piłkarską karierę. Jedno trzeba przyznać, że kariera Piszczka była bardzo udana w sukcesy oraz był to jeden według mnie z najlepszych polskich zawodników w ostatnich latach. I teraz czas na Jakuba Błaszczykowskiego, którego karta także bardzo się zmieniła na przestrzeni ostatnich lat. Tutaj karta z FIFA dziesięć, kiedy piłkarz ten jeszcze miał dziewięćdziesiąt trzy pace'a, no i inne statystyki według mnie cały czas lepsze niż na ten moment. No wiemy, że teraz Błaszczykowski to także już piłkarz, który kończy swoją karierę i jego pace się zmniejszył o dwadzieścia jeden. Wiemy, że także tutaj no inne statystyki też się zmniejszyły, jak między innymi tutaj dribbling, ale zwiększyły się na przykład fizyczność. Yy, obrona została na takim samym poziomie. No wiemy, że teraz Błaszczykowski często gra jako taki wahadłowy, przez to, że gdyż nie jest on po prostu już najszybszym zawodnikiem, więc jako skrzydłowy często się średnio oczywiście sprawdza. I nie oszukujmy się, Błaszczykowski to wielka polska legenda i zawodnik, który jak najbardziej zasługuje na szacunek. No i jedno trzeba też na pewno powiedzieć, że jego karty w innych fifach, to FIFA myślę gdzieś tak czternaście piętnaście, wyglądały o wiele i to powiem jeszcze raz, o wiele lepiej niż jego obecna karta. No ale wiemy, że tak działa wiek, a Błaszczykowski także już oczywiście nie jest najmłodszym zawodnikiem. I ostatnim zawodnikiem w tym odcinku jest Robert Lewandowski i także jego karta z FIFA dziesięć. Wtedy jeszcze Lewandowski grał w Lechu Poznań i nikt się chyba nie spodziewał, że będzie to przyszły zawodnik, który wygra miano najlepszego zawodnika na świecie za dwa tysiące dwudziesty rok. No a szczerze mówiąc, sam się wtedy tego nie spodziewałem. Pamiętam, że wtedy właśnie Lewandowski był twarzą FIFA dziesięć, wtedy pamiętam dokładnie, że grałem w nią na P S P. No i sami zobaczcie, no nie patrząc tylko pace się u tego zawodnika zmniejszył, a inne statystyki poszły naprawdę bardzo w górę i oczywiście jeszcze spadła mu obrona, no a to jak w większości zawodników, bo wiemy, że tam w którejś FIFA te właśnie statystyka obrony była bardzo zmniejszana. Overall u tego piłkarza zwiększył się aż o dwadzieścia, no jest jak to oczywiście jak najbardziej według mnie zasłużone. No co, no jeden z najlepszych, jak i najlepszy obecnie napastnik na świecie. Świetna karta, świetny zawodnik i myślę, że czasami nawet się można pokusić o stwierdzenie, że jeden z najlepszych Polaków, jak i najlepszy Polak oczywiście w historii piłki nożnej. A czy według Was właśnie Lewandowski jest najlepszym polskim piłkarzem w historii? Możecie oczywiście odpisać na dole w komentarzu.
I tak, i Lewandowski był ostatnim zawodnikiem w tym odcinku. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak to mówiłem, zostawcie siedemdziesiąt łapek w górę w ciągu godziny od dodania tego filmu, to jutro pojawi się kolejny materiał, a za sto łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy trzydzieści łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. I co, słyszymy się już w kolejnym odcinku na moim kanale, do usłyszenia, cześć!
Miałem być kozłem ofiarnym dzieciaku, a mówią mi GOAT. Mam firmę windykacyjną, jestem tu po to, byś oddał mi hołd.
Nie mam czasu, żeby spać!